Przygotowania.
Są miękkie, po prostu one...
Okej. Myślałam, że będzie chciała to wziąć.
Well, let me tell you a little something about me. When it's Saturday night, I need to blow off some steam.
U nas Nowy Rok obchodzi się tylko jeden dzień. Ja osobiście znam chłopaka, który urodził się pierwszego stycznia i znam osobiście chłopaka, który urodził się drugiego stycznia. I często zdarza się tak, że ci dwaj chłopacy na przykład w Nowy Rok muszą iść do roboty, zarabiać pieniążki. A tutaj w Kambodży jest tak, że tutaj Nowy Rok trwa trzy dni. I jakby był tutaj ze mną ten chłopak, który ma pierwszego stycznia urodziny, to by strasznie docenili, jak fajnie jest świętować no, Nowy Rok trzy dni. Jedziemy świętować dalej!
One, two, three, four! Well, I've been holding it in since o'clock in Monday morning. From the end of the week, I'm about to blow. We walk into the honky tonk like a pack of wolves now. Order up a round of shots and it's away we go. It's a throw down, hold down, get down, order up another round of shots. Gonna get drunk, get some, have fun, get into some trouble, baby, like it or not. I'm a Jim Beam drinking pig, singing la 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 line, dancing machine. Been a hell of a week and I need to blow off some steam. Get on. Got to blow off some steam for blow up. I got to blow off some steam for blow up. I've been holding it in through the whole work week. Now it's Saturday night and I'm about to blow. So come on now, man, let me play me none of them slow songs. I need boots scooting, barn burning, hell raising, get up and go songs.
Czekaj, wyczyszczę cię.
Give me something hot, all you got.
Teraz widzisz.
Now let's give old.
Oczywiście spotkaliśmy białasów, których jak polejesz wodą, to są strasznie zdenerwowani. No ale jeżeli nie chcesz brać udziału w zabawie, to siedź w domu.
Well, it's a throw down, hold down, get down, order up another round of shots. Gonna get drunk, get some, have fun, get into some trouble, baby, like it or not. I'm a Jim Beam drinking pig, singing, singing, la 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 la, dance machine. Been a hell of a week and I need to blow off some steam. I got to blow off some steam, blow up.
To jest jakaś katastrofa.
Święta, święta i po świętach. Już nowy rok za nami. Super było wziąć w tym udział. Masa ludzi, po prostu wszyscy uśmiechnięci, pozytywnie rozpierdziel się dział. No wiadomo, trafiło się paru jakichś tam sfrustrowanych białasów, którzy nie chcieli się bawić. No z jednej strony to im się nie dziwię, bo u nas ta tradycja nie jest już aż tak popularna. No ale z drugiej strony trzeba było siedzieć w domu, a nie wychodzić, przecież z okna widać, co się dzieje na dole. No ale tak czy siak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, świetna zabawa. My już zaczęliśmy nowy rok, nowy rok, nowa ja.
Tak jest.
Dzisiaj już byliśmy na siłowni, otworzyli nam siłownię, bo, bo było zamknięte.
Znowu nowy rok.
No i co? Obiecaliśmy kilka miesięcy temu, że przyjedziemy do Ryszarda. Jeszcze póki jesteśmy w Azji, nalepimy pierogów. Dlatego jedziemy w poszukiwaniu mąki i składników na pierogi. I przy okazji może pokażę trochę, jak wygląda ruch uliczny w Kampot, tudzież w Kambodży, bo jest bardzo podobny do tego, co się dzieje w Wietnamie. Czyli żadnych zasad, ale trzeba jeździć ostrożnie.
Ten wózeczek, cały rynek.
Jak wjeżdżasz na rondo, to nie ma tutaj w sumie zasady. No pierwszeństwo ma większy. Możesz normalnie przejechać rondo i się niczym nie przejmować. Tak samo jest ze światłami. Tam czasami widziałem, że stają samochody na światłach, no ale motocyklów raczej to nie obowiązuje. No może tego nie uda mi się aż tego tak super dzisiaj pokazać, bo jednak o tej godzinie, kiedy jesteśmy, ruch jest dużo mniejszy. Przeważnie tutaj jest bardzo duży młyn, ale widzisz, tutaj wjeżdża kiedy chce. Jak chcesz jechać pod prąd, to też nie ma najmniejszego znaczenia. O, patrz, <laughs> jeb. <laughs> Po prostu kto ma większe auto, ten jedzie pierwszy. Nikt nie zapierdziela jak szalony. Choć wczoraj, jak jechałem motocyklem, to na końcu mostu się gość przede mną wywrócił, ale szybko się pozbierał, otrzepał i dał dyla.
Tutaj jest taka zasada, że nikt ciebie do ruchu drogowego nie wpuści, więc w pewien sposób musisz to wymuszać. No po prostu się wpierdzielać, nie? Trzeba się rozglądać, żeby komuś nie wjechać pod koła i nie ma z tym problemu. No najtrudniejsze to jest dostać mąkę. Dlatego przyszliśmy do piekarni, tutaj panie robią różne ciastka i pytamy się, czy mają dostępną mąkę, bo byli, byliśmy raz w markecie i była, tylko że jest bardzo droga. A no wiemy, że da się kupić dużo taniej. To potrzebujemy z, ze dwa kilo. Udało się. W Kampot w piekarni dostajesz mąkę. Za półtorej kilo mąki pięć złotych. Nie wiem, ile kosztuje w Polsce, no ale pięć złotych to chyba nie jest dużo za półtorej kilo. Idziemy jeszcze kupić cebulę i ziemniory. Tutaj jest taki całodniowy targ. On, no wszystko tutaj jest w centrum Kampotu. I generalnie dostaniemy tutaj wszystko, ale z tego co wiem, w Kambodży nie ma sera białego, ale się tym nie przejmujemy, bo zrobiliśmy już kiedyś pierogi bez sera białego i ludzie, którzy jedli, mówili, że nawet tego nie czuć. Dlatego jeszcze musimy kupić cebulę i ziemniory.
No nic nie jest tematycznie poukładane, jest po prostu taki misz.
Tam są warzywa i owoce chyba. No wszystko tutaj jest, widzicie? Ja na pewno nie chcę zmierzać, zmierzać w kierunku działu rybnego, bo ja po prostu nie znoszę tego zapachu, tak mi tam capi. Nie jestem w stanie tego znieść, dlatego jak zaczyna mi czuć być rybą, to ja w tamtym kierunku na pewno nie idę. O, proszę. Pyry.
Moja babcia nazywała kiedyś Amerykany, bo są czerwone i ponoć pochodzą z Ameryki. W Polsce. W Polsce.
Tak.
Um,
To weźmy dwa. Cena za ziemniaki trzy i pół złotego za kilogram. Też nie wiem, ile kosztuje w Polsce. I wyobrażacie sobie coś takiego w Polsce? Jakby tu wpadł gościu z sanepidu, to by się zesrał ze szczęścia. Ale chyba u nas w Polsce w latach dziewięćdziesiątych albo osiemdziesiątych też tak było, że w sumie ludzie mieli to w dupie i nikt nie chorował na jakieś tam choroby. No to tutaj nadal tak jest. My to mięsko jedliśmy i żyjemy. Kilogram cebuli trzy złote. Jest to w sumie, w sumie, w sumie tak podobnie wszystko.
no bo trzeba czymś zastąpić ten ser.
Nie wiem, ile z tego będzie pierogów, ale wyżywimy <laughs> chyba całą drużynę piłkarską. Jajeczka Marysiu od swoich kurek.
Tak?
Tak.
A no, no i napisali. Na pewno?
Na pewno.
Chicken.
Chicken, no chicken, thank you. No i właśnie przypadkiem pojawiłem się na swoim najbardziej znienawidzonym dziale. To jest taki wielki labirynt. Jest tutaj duszno na szczęście. O, teraz chyba się zaczęła w Kambodży ta e, mokra pora, więc przeważnie no codziennie chociaż raz dziennie jest jakaś burza i deszcz. No a dzisiaj jest pochmurnie, więc tam się w środku dało przetrzymać, chociaż i tak potem się zalałem. Może być nawet pod prąd. Ważne, żebyś jakoś wjechał. I jak masz okazję się przez kogoś wpierdolić, przed, przed kogoś wjechać, to wjeżdżaj. A to, to jest centrum Kampotu, czyli tak jak u nas jest rynek i ratusz, to tutaj jest rondo z wielkim durianem. To jest ten święty owoc Azji. Wiecie, ten śmierdzący panicz. Jak trzeba jechać pod prąd, to się nie bój, bo tutaj to jest legalne. No i jeszcze a propos tych, tych zasad ruchu drogowego tutaj. I to nie, nie tyczy się tylko Kambodży, ogólnie chodzi o całą Azję. To raczej jak się... Hej, Nompoj.
Hi.
Jest.
Hi, bully people.
<laughs> I ludzie tutaj po prostu, wiesz, każdy każdemu zajeżdża drogę, wjeżdża, można powiedzieć, pod koła, ale nikt się w żaden sposób na nikogo nie denerwuje, bo w całej Azji są w większości kraje buddyjskie, że okazywanie jakichś tam zdenerwowania, nadmiaru jakichś emocji jest po prostu odbierane jako niegrzeczne. Nikt się na nikogo nie denerwuje, każdy na spokojnie, jeżeli ktoś ci się wjedzie pod koła, no to po prostu zaakceptuj to, że tak jest. Tutaj przyjechał taki pan do Rysia teraz i mówi, a że wy w Polsce z zrobienia pierogów w Kambodży jesteście sławni, no to robimy. Ja wyłączam kamerę, bo ja kroję cebulę. Wypadło na mnie, więc zaraz będę płakał. Tutaj dzieje się magia.
Tak.
Tak, i śmiejmy się.
<laughs> Przyłapany!
Tak wygląda samiec alfa, który kroi cebulę.
Tak jest, bardzo dobrze. Niech wie, jak to jest w tej kuchni.
A, a to nagrywacie?
Nagrywamy. Coś ma...
Co tam mamy?
Co my tu mamy?
Diabeł.
O, Kambodia!
Co tu mamy? Popatrz, popatrz, kto by się spodziewał.
Ale niespodzianka.
<laughs> Aż się wąs podnosi z tej radości, co?
Normalnie, aż...
Już przeszedł ci płacz?
Nie, teraz płaczę ze wzruszenia. <laughs> Tutaj już mamy przygotowany farsz, bez sera. Zanim ktoś mi powie, nie, bez sera to nie ruskie, no to...
To nie są ruskie, kambodżańskie.
To se nie jest, to są kambodżańskie. Robienie pierogów to nie jest hop siup, to jest cały proces, czyli jak w drodze...
Nie liczy się cel, tylko droga.
Jak w drodze samuraja, ale warto. <laughs>
<laughs> Kiki! Idziemy lepić pierogi. Oh yeah.
No to na obecną chwilę mamy siedemdziesiąt dwa pierogi policzone, a zostało nam jeszcze tyle farszu.
Dalej pracujemy. Tyle siły!
Fabryka węglowodanów i wszystkim hejterom teraz pęka dupa. U, u. Mamuś, zanim się zapytasz, kto takie ładne pierogi lepi, to powiem ci, że twój syn. A moja druga mamuś, zanim się zapytasz, kto takie brzydkie pierogi lepi, to powiem ci, że to też twój syn. Różne kształty, różne wielkości, ale wszystkie będą tak samo pyszne.
Tak.
No i nie będzie lepszego momentu niż taki, żeby pozdrowić swoje mamusie.
Mamcie.
Ania z Dzierżoniowa i Graszka z Babic. Ania z Dzierżoniowa i Graszkę z Babic. Gorąco pozdrawiamy.
Dziękujemy wam, mamuśki, bo dzięki wam tak naprawdę to my wiemy, jak się pierogi lepi.
A przy okazji pozdrawiamy też inne mamy. Pozdrawiamy mamę Stanika, mamę Gera, mamę Kornela. Wszystkie mamy, które nas e, oglądają. Przede wszystkim te, które wiedzą, jak bardzo ważne są pierogi w życiu ich dzieci. Bo dla nas pierogi to życie. dziewięćdziesiąt sześć pierogów, ziomy. Piona.
Uuu, piona! <laughs> Niam, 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 niam.
No a w równowadze do pierogów, żeby nie było, że my tylko jemy węglowodany i tyjemy, prawda? To dla równowagi. Oczywiście siłownia.
Trochę, trochę sauna z termoobiegiem, no ale kosztuje trzy złote. A za dzień. A trzy złote za siłownię to chyba jest bardzo dobra cena. No a Asi nie było dzisiaj ze mną na siłowni, no bo Asia w ramach treningu walczyła ze smokami <laughs> w domu. <laughs>
O! Jezus, skacze ziom. Siup. Dobra, teraz będziesz tu szedł w tą stronę. Fajnie, fajnie, fajnie. Chodź, chodź. Chodź, tak żebym dostała zawału. Cała chata jest jego, tak? Uuu. Jeszcze się pochwal, jak skaczesz. Ja dzisiaj nie śpię. O! Pyk. Będziemy się tak bawić w kotka i myszkę. <laughs> To już bliżej się nie dało. O! Następny dragonik. Ale ciebie się tak nie boję, bo ty jesteś malutki. Co my z wami mamy, ziomele? Ech.
Wczoraj było hulaj dusza, prywatka, pierogi, piweczka. A dzisiaj po treningu kokosek, pyszny, zimny, witaminki, bo dzisiaj już jesteśmy fit. <laughs> Równowaga w życiu została zachowana. Pani nam ładne kroi. Proszę. Na zdrowie! Coś dla duszy, coś dla ciała. Kupiliśmy sobie owoce. Tutaj są dwie waluty i często jak do białych ludzi mówią, no to chcą, żeby płacić w dolarach i często też na półkach w sklepach są ceny podane w dolarach. Identycznie jak w Laosie. Jak jest lekko gdzieś przedarty albo brudny dolar, to ci go nikt nie przyjmie i możesz sobie iść do bankomatu i wybrać też w dolarach pieniądze. Ale ja osobiście odradzam, bo dostajesz je w stu dolarówkach i przeważnie w sklepach nikt nie ma jak tego wydać, bo to jest bardzo dużo pieniędzy tutaj. Więc tak chodzi z tą stu dolarówką, nikt ci tego nie wydaje. Jak już masz przyjechać do Kambodży, to sobie weź taką stówę na start, a wybieraj normalnie jakimś tam revolutem z banku już riale. Nasz ziom chciał sobie ostatnio kupić motor wyczynowy, ale jego dziewczyna powiedziała mu, że albo motor, albo ja. I oto ona. Maszyna.
Jeżeli będziesz jeździł lub jeździła motorem w Kambodży, to proponuję zalewać motor na takich stacjach, bo są tu też takie stoiska, wiecie, przy ulicy, gdzie ludzie trzymają w butelkach benzynę i u nich można kupić. No ale z tego, co się dowiedziałem, nie wiem, czy tak jest też w innych krajach, tutaj azjatyckich, ale tutaj w Kambodży jest tak i dowiedziałem się to od khmerskiej dziewczyny, czyli na pewno legitna informacja. Na takich stoiskach właśnie często ludzie oszukują. Te butelki wypełniają też w połowie wodą i no po prostu i tak oszukują. A tutaj raz, że na pewno dostajesz prawdziwą benzynę, no a dwa, dostajesz to taniej, więc jeżeli masz wyjście, to proponuję nie zalewać z tych butelek przy, przy straganach czy przy sklepach. Taka ciekawostka. Uwaga, będę odpowiadał na komentarz. Dostałem komentarz pod moim ostatnim filmem na temat tego, że, no, że ktoś zauważył, że ten film nie był aż tak bardzo dynamiczny, był bardziej taki typowo narracyjny, przez co zasugerowała ta osoba, że przez to mogę się zlać z innymi youtuberami. Ja niestety się z tym nie zgadzam, bo to, co wyróżnia mój kanał na tle innych youtuberów, jest przede wszystkim to, że nie jest on robiony dla pieniędzy. Nasze filmy to jest nasz sposób relacjonowania naszej podróży. Nie robię ich według jakiegoś określonego schematu. Po prostu bawię się formą, zmieniam przejścia, sprawdzam różne sposoby narracji tego, co się dzieje, zawsze kleję go w jakiś inny sposób. Jest to po prostu taki mój plac zabaw. Ja staram się, żeby każdy mój film był troszeczkę inny od, od poprzedniego. Po prostu cały czas się gdzieś tam bawię tym, uczę się przede wszystkim, jak to robić. Kolejną rzeczą jest to, że ja nie oglądam innych youtuberów, innych kanałów e, większych od, od, od mojego, gdyż nie chcę się jakoś specjalnie inspirować, nawet nieświadomie inspirować tymi kanałami. No i wiadomo, wszystkich nie da się zadowolić, dlatego ja przede wszystkim staram się zadowolić samego siebie. Nigdy w życiu nie opublikowałbym filmu, z którego, który by mi się nie podobał i z którego nie byłbym zadowolony. Dlatego ja sam sobie, sam swoje filmy montuję i poświęcam na to naprawdę dużo czasu. No, żeby być po prostu zadowolonym z tego, co właśnie stworzyłem. Dlatego każdy film, który opublikowałem do tej pory, jest filmem, który mi osobiście podoba się zajebiście. Rusz Żyć nie jest to taki typowy e, podróżniczo-vlogowy Kanał. Chciałem, żeby to było coś innego, dlatego ja się skupiłem na tym, żeby ten kanał był bardziej o nas i o tym, w jaki sposób my podróżujemy. Może dzięki temu zainspirujemy kogoś, bo podróż to nie są tylko drogie hotele, baseny i super drinki. Chcieliśmy pokazać po prostu nasze przygody, no ale tak czy siak, dzięki za, za ten komentarz i za tą konstruktywną krytykę, bo zauważyłeś, tudzież zauważyłaś, że jednak te filmy, które my udostępniamy na tle innych, się wyróżniają. No powiedziałem do siebie, że jak mam robić filmy takie jak inni youtuberzy, to lepiej nie będę robił nic. Dlatego zależało mi na tym, żeby stworzyć jakiś swój oryginalny sposób relacjonowania naszej podróży. Twój komentarz udowodnił właśnie, że, że to się udało. Dlatego dzięki wielkie i pozdro. No i kolejny komentarz, który dostałem, ale to gdzieś tam pod poprzednim e, filmem z Kambodży. Ktoś tak śmiesznie napisał, że e, jak to? Kambodża bez patologii? <laughs> No to tak, no my nie przyjechaliśmy do Kambodży po to, żeby szukać sensacji, ale to prawda, bo ja wiem chyba, do czego ta osoba bije, pije, bo jest tutaj kilku youtuberów, ja nie wiem, ja nie oglądam, których content polega właśnie na takim patologicznym zachowywaniu się. Ja tego nie oglądam, ale słyszałem od chłopaków, więc wiem, dlaczego ten komentarz napisałeś. No ale przyznać muszę, że no w Kambodży jest, jest to prawie niemożliwe, albo trzeba się naprawdę bardzo nagimnastykować się, żeby się o patologię nie otrzeć, albo tego nie doświadczyć. To może nie chodzi tylko o Kambodżę, tylko ogólnie o, o kraje azjatyckie, bo tutaj gdzie nie pojedziesz, to jak się dobrze rozejrzysz i szukasz tego typu rozrywek, to na pewno je znajdziesz. Dziękuję. Kokosek. Nie przyjechaliśmy tutaj po tanią sensację. Powodem, dlaczego znowu jesteśmy w Kambodży, jest to, że raz, mieliśmy blisko, dwa, jest tanio, trzy, Rysiu, cztery, pierogi. My od samego początku, jadąc w podróż do Azji, rozmawialiśmy o tym, że nie chcemy tylko i wyłącznie przemieszczać się, przemieszczać się z miejsca na miejsce, bo z racji, że jedziemy na bardzo długi okres czasu, chcieliśmy też w jakimś miejscu zatrzymać się tu na miesiąc, tu na miesiąc, po prostu tak jakby pożyć, pomieszkać, poznać trochę ludzi, okolice, nowych przyjaciół, bo wiecie, zawsze gdzieś tam od dziecka mamy nastawione budziki, bo tu trzeba wstać do przedszkola, bo tu trzeba iść do szkoły, później zapierdzielamy w pracy i cały czas są budziki. I nam bardzo zależało na tym, żeby chociaż raz w życiu przez jakiś czas, nawet jeżeli miałoby być to tymczasowe, to chociaż trochę pocieszyć się wolnością, wstawać, o której się chce, nie patrzeć, która jest godzina, jaki dzień tygodnia, żeby się takimi pierdołami nie interesować. Po prostu wstajemy, robimy to, co chcemy. Nic nie muszę, mogę wszystko. Więc to było motto naszej podróży. Rusz żyć za wolność. My dzisiaj jesteśmy umówieni jeszcze z Rysiem na wieczór popływać sobie kanałem u niego kajakami.
No i cóż, takie mamy właśnie obowiązki. Jeżeli jesteś Polak i zamierzasz przyjechać odwiedzić Rysia do Kambodży, no to właśnie u Rysia są takie tereny, które zwiedzasz sobie właśnie na kajaku. I tutaj tak jest. I tak wygląda polska integracja na kajakach u Rysia. Kambodża, follow my dream.